Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie, w którym chciałbym Wam opowiedzieć o tej grze w dualności światła i ciemności, yin-yang. Zapraszam. Zacznijmy od czegoś, co jest najbardziej jakby oczywiste, ale z drugiej strony nie do końca oczywiste i często pomijane. Jak wyświetlimy sobie ten symbol yin-yang, to zauważymy, że w tym ciemnym mamy też tą jasną i w tym jasnym mamy też to ciemne. I może się wydawać, że to jest coś trywialnego, ale jak zaczniemy to przykładać do naszego życia, to okaże się, że jest to jedna z najgłębszych mistycznych prawd, tudzież dróg do mistycznego poznania, do zrozumienia, do poznania natury prawdziwego światła i Boga. Tylko jest to pomijane lub nierozumiane lub zagłuszane. I teraz co stanowi ten fundament niezrozumienia? Ten fundament niezrozumienia leży w tym, że albo ja mam rację, pamiętacie filmik z moimi przemyśleniami, kto ma rację, tutaj wam umieszczę link w rogu. I oprócz tego, że może nam się wydawać, że mamy rację, lub że ktoś ma rację, kogo my popieramy, że jest jakaś, nazwijmy to, jasna siła, tudzież dobra. Jeżeli takie coś się w nas zagnieździ, to to jest bardzo niebezpieczne. Szalenie niebezpieczne. Dlaczego to jest niebezpieczne? Ponownie, jeżeli wyświetlimy sobie ten symbol, to zobaczymy, w tym jasnym jest ta ciemna kropka. Tak więc my nie możemy stwierdzić, że to jest dobre. To jest co najwyżej jasne w większości z ciemną kropką. Czyli innymi słowy, dowolna rzecz na świecie, osoba, sytuacja i tak dalej, czy miejsce, w najlepszym wypadku będzie takie jasne z ciemną kropką. I teraz również należy to przenieść do najgorszej sytuacji, tak, tej najbardziej ciemnej, czy osoby, ciemność, ale z jasną kropką. I dopiero te dwa razem tworzą całość. Co przez to wszystko mam na myśli? Jak to gdzieś przenieść na poziom praktyczny? Załóżmy, że myślisz sobie lub chciałbyś być tą jasną częścią i chciałbyś zniwelować czy zmniejszyć tą część, tą czarną kropkę w sobie.
Może ci się to udać, może ci się to nie udać. Pewnie raczej najbardziej prawdopodobne jest to, że ci się to nie uda, ale możesz się wznieść ponad ten podział. Możesz się wznieść ponad niego. I teraz jak to zrobić? Trzeba objąć daną sytuację w całości. Na przykład ktoś cię denerwuje. Masz problem w relacji. Masz problem z jakąś instytucją. Z kimś. To teraz załóżmy, nie wiadomo czy tak jest, ale załóżmy, że ty jesteś tą jasną częścią, a tamta osoba jest tą ciemną kropką, a tamta osoba jest tą ciemnością z tą jasną kropką. Jeżeli to cię denerwuje, dotyka personalnie, w sensie dzieje się jakaś sytuacja, na którą większość ludzi machnęłaby ręką, a ty nie jesteś w stanie, bo cię coś tak, wiesz, porusza. Czasami tak mamy w życiu, że coś nas tak... Jeju, po prostu coś się w nas podnosi, rozjusza, ale to zawsze jest w określonych sytuacjach. Możesz to sobie zaobserwować, jeżeli na przykład popatrzysz, jak twoje otoczenie reaguje na pewne sytuacje, a jak ty reagujesz. Jeżeli ty reagujesz po prostu tak nadmiernie, a otoczenie zareagowałoby tak, mniej coś jest ważne, coś się takie, wiesz, rozjusza, to znaczy, że ta ciemność w tobie się odzywa i ta sytuacja przez samo pojawienie się i przez to, że ona cię cudzysłów denerwuje, to ona jest tą jasną kropką. Tam jest ta ciemność nie była aż tak ciemna. Tylko to, że ten trud wydobywa z ciebie ten ból, który w tobie był schowany, to samo w sobie jest wielkim błogosławieństwem. I teraz, co należy zrobić, żeby z tego wyjść? Jeżeli oczywiście już to dostrzegliśmy, bo czasami to jest w nas taka potężna niechęć, tudzież opory ego, takie potężne opory. Postaram się wam zlinkować jakiś film na temat oporu, bo wydaje mi się, że kiedyś taki powstał o oporze wewnętrznym. Te opory, które się w nas podnoszą, potrafią być takie, że wiesz, po prostu nie, ja jestem dobry, ten drugi jest zły, albo na pewno ta osoba się myli, na pewno jest całkiem zła, na pewno jest oszustem, czy kimś tam, czy kimś tam. Im bardziej się w nas to podnosi, tym bardziej wtedy potrzebujemy się wewnętrznie skruszyć i przypomnieć sobie, pamiętacie w ogóle o pokorze? Tutaj to jest bardzo ważna sprawa, pokora. Jak coś cię tak super rozjusza, to mój drogi przyjacielu, moja droga przyjaciółko, no to ta ciemność w tobie się odzywa. I teraz nie jest niczym złym, że ta ciemność w tobie jest. Dlaczego tak jest? Bo ona jest na pewnym poziomie.
I teraz te wszystkie sytuacje, w których odnajdujesz się, czy jesteś tym ciemnym, czy tym jasnym, te różne sytuacje w życiu, na przykład ta cała sprawa z tymi tak zwanymi szczypawkami, z keczupem, z tą tutaj naszą tak zwaną pandemią, plandemią, czy tym czymś, co jest w zależności od optyki, możemy sobie umiejscowić po jednej albo po drugiej stronie yin-yang, czy tych, którzy są za szczepieniami, czy tych, którzy są przeciwko, w zależności od tego, kto z którego kąta sobie patrzy. To albo w jednych są ci biali z tym czarnym, a drudzy są ci czarni z tym białym. W zależności od tego, jak sobie to umiejscowimy we własnym umyśle. I teraz albo będziemy się wkręcać w tą grę, w tą walkę, która będzie trwała w zasadzie do nieskończoności. Z nieskończoności się wywodzi, do nieskończoności będzie trwała. Albo obejmiemy swoją świadomością całość. Po prostu obejmiemy całą sytuację, jakby wyniesiemy siebie ponad ego, czyli ego to jest utożsamienie z jakimś fragmentem. Tak? Utożsamiamy, że ego, o ja jestem tym, jestem może taki biały, a tu mam taką perfidną, czarną kropkę i nie mogę z tym nic zrobić i nigdy z tym nic nie zrobię najprawdopodobniej, bo to w zasadzie psuje troszeczkę tą konstrukcję. Dopóki utożsamiamy siebie z tym, to to jest właśnie to oddzielenie, że to jestem ja, ten biały z tym czarnym. Tak byśmy sobie często chcieli myśleć, może jesteśmy po tej drugiej stronie, ale to nie jest ważne. Dopóki się utożsamiasz z fragmentem, nie jesteś całością. I teraz dlaczego to jest ważne? Bo my jesteśmy wszystkim. Byliśmy wszystkim, jesteśmy dalej cały czas wszystkim. I tak jak historia ludzkości do tej pory to jest raczej ta ciemna strona z tym białym. To jest ta historia ludzkości do tej pory. Najprawdopodobniej zmierzamy w stronę tego białego z tym czarnym, że będzie na Ziemi po prostu dużo lepiej. I nawet jak sobie spojrzymy na historię chociażby naszego kraju, sytuację przeciętnego człowieka, porównamy sobie z sytuacjami, czy z czymś, z czym musieli mierzyć się nasi dziadkowie, czy może pradziadkowie, no to stwierdzimy, że pomimo wielu trudów i rzeczy, które obecnie są bardzo nie w porządku, no to mimo wszystko, no coś się dzieje. Tak, wiem oczywiście, że jest na to wiele optyk różnych patrzenia, że może zmierzamy w stronę totalnej dystopii, co też jest możliwe, ale jak popatrzymy na takie, wiecie, suche, gołe fakty bez fantazjowania, co będzie, to stwierdzimy, że no powiedzmy, że ludzkość staje się powoli, powoli, może trochę bardziej dynamicznie, coraz bardziej świadoma. I teraz czasami są takie profetyczne wizje, takie, wiecie sobie, ludzie sobie lubią, uwielbiają takie wierzenia, takie systemy, że o, kiedyś coś tam będzie i kiedyś będzie ten złoty wiek, czy będzie tak cudnie na ziemi. Jasne, może kiedyś będzie, ale co? Ta czarna kropka pozostanie.
Co to oznacza? Nie potrzebujemy czekać, aż coś się zadzieje, aż my się rozświetlimy, czy aż ktoś zmądrzeje, bo zmądrzeje albo nie zmądrzeje, rozświetlimy się lub nie. Potrzebujemy już tu i teraz, możemy już tu i teraz wyskoczyć. Wyskoczyć z tej gry, czyli po prostu wznieść się ponad. Ponad te przeciwieństwa. Teraz po czym poznasz to, że udało ci się to i wewnątrz twojej świadomości nastąpił ten przełom i nie jesteś już tylko tą połówką, tylko jesteś całością. Po czym to poznasz? Że będziesz patrzył z takim głębokim miłosierdziem na całokształt. Nie będzie dla ciebie aż tak istotny ten wynik, ten outcome tej całej sytuacji, tylko po prostu będziesz czuł głęboki pokój, który przechodzi wszelkie zrozumienie. Głęboki pokój, który przechodzi wszelkie zrozumienie. On może nie będzie miał żadnej definicji, ani odpowiedzi, ale ty będziesz go czuł i on będzie się rozlewał w taki harmonijny sposób na twoje doświadczenie. Że to jakby wszystko się będzie robić takie jednakowe. Nie nazwę tego szarym. To nie będzie szare. To będzie takie połączone, takie w całości. W tym stanie jest również zrozumienie konieczności, roli, potrzeby w zasadzie istnienia tego tak zwanego zła, ale to jest zło pozorne, zło w czasie. Gdybym nie zaznał dużo trudów w swoim obecnym życiu, w szczególności w jego wcześniejszych fazach, na pewno nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem. Tak więc mogę z jednej strony ten swój trud wyklinać i ty możesz robić tak samo, ale jeżeli dotrwałeś do tej części tego filmu, to istnieje bardzo realna szansa, że duchowe przebudzenie w tobie się dzieje i ten trud de facto cię tutaj doprowadził. Tak więc czy on był taki ciemny? Wiem, że to może być trudne, żeby tak na to spojrzeć, przynajmniej w pewnych momentach, kiedy jest tego tak dużo, że po prostu chcesz: Toma, pociesz mnie, tak? <laughs> Staram się. Są momenty, że tego trudu jest tak dużo, że my chcemy tylko odpocząć. I właśnie ten stan jest takim spoczynkiem, takim zrozumieniem, że i to białe przeminie albo zawiera w sobie tą czarną kropkę, a i to ciemne tak naprawdę nie jest aż takie ciemne, nawet jeżeli się takie wydaje, bo służy de facto przebudzeniu z tej dualności, przebudzeniu z tej walki z dobra ze złem.
które tak jest nam często w tym naszym tak zwanym mainstreamie pompowane, jak sobie przyjrzymy, przynajmniej ileś lat wstecz to było bardzo popularne, że były jakieś filmy, gdzie byli jacyś bohaterowie i był czysty, taki mocny podział dobro i zło. Ci są dobrzy, ci są źli, tak. Jedi i Sithowie, tak, mocny podział na dobro i zło. Wyjdźmy z tego podziału w naszym umyśle. Dlaczego wyjdźmy? Bo nawet jeżeli jesteśmy ci biali, to i tak mamy czarną kropkę, której się nie da wydłubać. A nawet jeżeli ten adwersarz jest tym czarnym, to ma tą białą kropkę, która jest tobie potrzebna do przebudzenia. Tak więc z tego powodu Jeszua mówił, żeby przebaczać swoim nieprzyjaciołom. Z tego powodu są takie przysłowia jak trzymaj swoich przyjaciół blisko, ale nie przyjaciół jeszcze bliżej, ponieważ często osoby, które są do nas nastawione mocno negatywnie, czy wręcz konfrontacyjnie, albo skrajnie negatywnie, one często nam coś przynoszą i to coś to jest to odkrycie tej białej kropki. Że nawet jeżeli ta krytyka na ciebie spadła i cię dotyka, jest niekonstruktywna, jest brutalna, chamska i w ogóle jest nie najlepsza, to jeżeli ona coś w tobie takiego szarpnęło, to ona jest zasadna z tego powodu, bo cię coś to szarpnęło. I często my byśmy nie zrozumieli czy nie przyjęli takich, wiesz, delikatnych, takich, wiesz, sygnalików. Jeżeli coś jest proste dla nas, relatywnie proste, jesteśmy w stanie to łatwo wychwycić i puścić, to życie wtedy daje nam takie delikatne sygnały. Słuchaj, może ten program sobie odpuścisz, ten program mentalny w twojej głowie, po prostu weź go, puść już. Ale jeżeli to w nas bardzo mocno trzyma lub jest bardzo głęboko ukryte, zaowalowane jakimiś warstwami, wiesz, zasłon, to wtedy niestety lub stety życie ma taką tendencję, że nam tak mocno przywala, żeby pomimo tych zasłon dotrzeć do tego rdzenia. I dlaczego tak jest? Bo Bóg chce nas z tych ciemności wyswobodzić, a ciemnością nie jest to czarne, to nie jest ciemność. Ciemność to jest wiara w tą walkę. Bo wiesz, jak stoisz po jednej stronie granicy i trzymasz karabin, i ktoś stoi po drugiej stronie granicy i trzyma karabin, to każdy z nich myśli, że jestem białym. Najprawdopodobniej. A ten drugi, że jestem czarnym, a tak naprawdę oboje się mylą, bo po co w ogóle miałaby być granica i mieliby stać z karabinami przeciwko sobie, skoro tak naprawdę są braćmi i są jedną istotą.
To jest zrozumienie i to jest pokój, to jest przebaczenie. I dlatego na ziemi do tej pory pokój nie jest czymś masowym. A nie jest czymś masowym, bo no kto myśli w ten sposób, tak? Jak sobie przyjrzymy na przykład, co robi ten nasz polski rząd w kontekście ran zadanym naszemu narodowi i sposobu patrzenia na nie, no to tak wiecie, z psychologicznego punktu widzenia to jest po prostu egzaltowanie czy jakby uświęcanie roli ofiary i martyrologii naszego narodu. Nie mówię, że nie cierpieliśmy, bo cierpieliśmy, oczywiście. I nie mówię, że nasi dziadkowie czy pradziadkowie nie cierpieli bardzo, bo tak było. Ale pytanie, co w nich było i co jest w nas teraz. To są pytania, które są ważne, które należy sobie zadać, żeby nie dać się wpędzić tą ślepą uliczkę i wręcz to jest po prostu pułapka, tak? To jest taka pułapka, jaka tylko jest możliwa, myślenia, że tutaj ktoś ma rację. Lub że tu istnieje tak zwane dobro i zło w tym świecie materialnym, tym świecie trójwymiarowym. Tu nie ma dobra i zła, tu są punkty widzenia, tutaj są perspektywy. I mówię wam to jako osoba, która przeżywała przez wiele lat taki konflikt rodzinny, walki między dwoma rodzicami, w których każdy mówi, że jestem białym, a ten drugi, że jestem czarnym. I raz myślałem, że jeden ma rację, później myślałem, że drugi, i później znowu, że ten, i w końcu doszedłem, że to jest stuknięty jest ten układ. To jest ten układ tej walki po prostu. Że ja jestem biały, ten drugi jest czarny i mam prawo go atakować. To jest stuknięte, to jest chore. To jest chore i wynika po prostu niezrozumienia tej duchowej natury. I możemy zaniechać tą walkę, ale przede wszystkim sobie w środku. To jest najważniejsze, jedyne miejsce, bo wiesz, jak rzucimy sobie taki transparent na plecy, czy gdzieś na koszulkę, teraz jestem wojownikiem non-duality i będę walczył, żeby ludzie myśleli w ten sam sposób, no to no właśnie. Już wielokrotnie próbowano w taki sposób coś zmienić i nie bardzo się udało. Tak więc swoim życiem, tym, co przez ciebie przepływa, twoimi czynami, przede wszystkim twoim poczuciem również, tym, co z ciebie emanuje, postaraj się, jeżeli możesz, jeżeli oczywiście tylko chcesz, przyjąć tą perspektywę, która jest oczywiście moją perspektywą, moim doświadczeniem. Może patrzysz na to inaczej, może tak samo. Zachęcam do zostawienia komentarza pod tym filmem, jeżeli Wam się podobał. Łapka w górę, subskrypcja do kanału będzie bardzo miła i pomoże nam się rozwinąć dalej. Pozdrawiam Was. Pa!